Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Śladami Czterech Łap. Dzisiaj przychodzę do Was z jesiennym vlogiem z Poznania. Pojechałam właśnie na taki e, całodniowy wypad z przyjaciółkami. W pociągu troszkę się pouczyłam. Jechałyśmy też z chomiczkami, które jechały e, i do nowego domku, i na dom tymczasowy właśnie. E, także mm, było bardzo ciekawie. No i mam nadzieję, że vlog Wam się spodoba e, i życzę Wam miłego oglądania. Na dworzec dojechaliśmy około dziewiątej trzydzieści, e, także miałyśmy mm, sporo czasu właśnie też od rana i było fajnie, bo nie było za dużo osób. Komunikacja miejska w Poznaniu też jest bardzo fajnie rozwinięta, wszędzie dojedziemy sobie tramwajem, autobusem. Bilet całodniowy mm, kosztował mnie dziesięć złotych i mogłam sobie do woli jeździć właśnie po wszystkich strefach. No i po drodze było mnóstwo pięknych budynków, różnych starych kamienic, właśnie w szczególności w okolicach Starego Rynku, w centrum. Było po prostu przepięknie. Było również sporo posągów świętych, jak i jakichś postaci historycznych, także można się tutaj też zagłębić przy okazji w historię tych postaci. No a przy okazji są one też piękną dekoracją miasta, bo nie tylko fontanny, ale również takie wyniosłe tutaj zdobienia. Weszłyśmy jeszcze do kościoła, co prawda nie mieliśmy go na liście, ale bardzo fajnie, bo obrazy były przepiękne, malowidła, rzeźby, złoto, także cudownie. Pierwszym głównym punktem naszej wycieczki był Zamek Królewski na Starym Rynku. Ma on piękną panoramę na całe miasto praktycznie, jak i wystawy różnych mebli, eksponatów, które należały kiedyś do ważnych postaci lub po prostu stały w zamkach i komnatach.
Drugim punktem było Muzeum Narodowe w Poznaniu z masą obrazów i rzeźb w różnych stylach. Dosłownie każdy mógł tam znaleźć coś dla siebie. Byłam zachwycona, spędziłyśmy tam około godzinkę i naprawdę fajnie sobie można było wszystko obejrzeć, poczytać sobie również o malarzach, o historiach powstania danych dzieł. Także było bardzo ciekawie i różnorodnie. Byłyśmy również w sklepie muzycznym, czego Wam nie nagrałam, oraz w sklepie dla kociarzy. E, tutaj macie kilka urywek, było naprawdę bardzo miło i no kociastycznie, że tak powiem, bo wszystko było powiązane z właśnie tymi zwierzakami. Na obiad poszłyśmy do restauracji Talerzyki, która serwuje kuchnię wegetariańską i wzięłyśmy właśnie sobie różne opcje z, podawane z chlebkiem pita. No i każda sobie jadła to, na co miała ochotę i było naprawdę przepysznie, bardzo mi smakowało i na pewno kiedyś jeszcze pójdę do takiej restauracji.
Odwiedziłyśmy również stare zoo w Poznaniu. No jak to na technikum weterynaryjne, oczywiście punkt obowiązkowy, mm, najlepsza część wycieczki, po prostu zwierzaki. E, I fajne było to, mm, że to zoo było takie mniejsze, więc można było mm, część zwierzaków sobie głaskać e, i podchodziły właśnie bezpośrednio do nas, jak w mini zoo, ale było ich więcej, bo były też na przykład różne egzotyczne zwierzaki, których w takich zwykłych mini zoo nie ma, więc po prostu wycieczka była udana. Spotkałyśmy też krówki, tutaj widzicie Highlandera, było również zebu, to też Wam później pokażę. No i dużo, dużo różnych zwierzaczków.
Pojechałyśmy również do lasu, w którym są ruiny posiadłości Mielochów. Był to właśnie taki park, w którym w sumie mijaliśmy sporo osób spacerujących, biegających, jeżdżących na rowerkach. Sporo też było z pieskami. No i po drodze mijałyśmy różne schrony. Było też muzoleum właśnie Mielochów. No tutaj jakaś rzeczka przepływała. No i ogólnie było bardzo fajnie. Mogłyśmy sobie pospacerować też wśród natury. Natknęłyśmy się na wiewiórkę. Także było mm, też tak fajnie. Troszkę odpoczynek od miasta, bo było naprawdę bardzo spokojnie.
Wczoraj wróciłam do domu po dwudziestej pierwszej, także byłam już bardzo zmęczona i nic nie nagrywałam. Zrobiłyśmy pieszo mm, około piętnastu kilometrów, tam pokazywało dwadzieścia tysięcy kroków, także sporo, e, więc byłam mm, no troszkę obolała, ale mm, było bardzo, bardzo fajnie. Ja ogólnie mm, raczej nie kupuję pamiątek, jeśli już to jakieś takie drobne, bo mm, no, dla mnie to nie ma sensu. Jak ktoś kupuje, to w porządku, ale mm, dla mnie pamiątką są na przykład zdjęcia albo właśnie bilety. No i tutaj mam jeden bilet z wejścia mm, do muzeum. Drugi wzięła moja przyjaciółka, bo byliśmy właśnie i w muzeum, i w zamku, więc były dwa bilety. I w ogóle w Poznaniu fajne jest to, że wejścia do takich miejsc dla e, uczniów i studentów właśnie za okazaniem legitymacji są za złotówkę, także super. Tutaj w tym muzeum mm, była też taka karteczka informacyjna, dostaliśmy. Oprócz tego kupiłam sobie jeszcze w kocim sklepie, Kici Boutique się nazywał, taką fajną przypinkę z napisem Poznań i zamiast tutaj y, poznańskich koziołków są kotki, także była ona bardzo urocza i musiałam ją wziąć po prostu. No i kupiłyśmy sobie taki zestaw właśnie w, w takim sklepie z prasą na dworcu, zestaw sześciu takich zakładek magnetycznych do książek i się podzieliłyśmy właśnie na pamiątkę coś takiego przydatnego, bo jednak książeczki często czytam, no i będę sobie przypominała wtedy o naszej wycieczce.